Ostatnimi czasy wyciągnąłem swoją starą kamerę JVC. Stara kamera, jak to brzmi, no ale ma ona już 11 lat. I pomimo tego, że ma 11 lat, według mnie ta technologia bardzo się nie zestarzała. Ma wiele zalet. Jedną z największych zalet tej kamery jest stereofoniczny mikrofon. Druga rzecz, prostota używania. Wciskam, nagrywam, wyjmuję kartę, wrzucam na komputer. Będzie oldschoolowo, będzie bez intra, będzie bez outra, będzie bez cięcia. Dlaczego? Ponieważ telefon mój nie obsługuje tego formatu, w którym nagrywamy, czyli Movie, więc nie będę go edytował, tylko właśnie tak będę robił go oldschoolowo, po prostu za ciosem idziemy, nagrywamy, pomylę się, będę musiał zaczynać od nowa, więc mam nadzieję, że już ta moja praktyka ponad, to już kurczę będzie 12 lat, ponad 12-letnia praktyka w nagrywaniu, pierdzieleniu do kamery przełoży się na to, że będę miał fajny flow. A dlaczego sięgnąłem po JVC? Z prostej przyczyny. Chcę nagrywać shorty z łączności, a żeby nagrywać shorty z łączności, potrzebuję sprzęt, który nie będzie reagował na na przykład interferencje z radiem. O co chodzi? Chodzi o to, że ostatnio fajne miałem łączności, chciałem je nagrać i gdzieś na jakimś etapie, nie wiem czy to poprzez interferencję z moją klawiaturą bluetoothową, czy bezpośrednio wpływ fal radiowych na telefon, zamiast po prostu włączyć nagrywanie, w momencie jak wciskałem nadawanie, film się zatrzymywał. Tutaj tego problemu nie powinno być, mam nadzieję, że ten sprzęt jest na to odporny, dlatego spróbujemy, zobaczymy. Więc nie zdziwcie się, że teraz będzie parę filmów, nie wszystkie, niektóre będą właśnie bez intra, bez outra, ale po prostu surówka tak zwana. Z prostej przyczyny będzie mi łatwiej to robić i myślę, że będzie to stabilniejsze. Na pewno mógłbym gdzieś tam spróbować to edytować na kompie, ale szczerze mówiąc, powiem wam, nie chce mi się i nie będę was okłamywał. Nie chce mi się. Pewnie byłoby to do zrobienia, pewnie jakbym kupił oprogramowanie na Maca dobre, też bym to zrobił, ale szkoda mi na to pieniędzy, szkoda mi na to czasu. Jak chcecie oglądać, to i tak będziecie oglądać. Więc zapraszam was na przyszłe filmy z łączności. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się.